E, witam bardzo serdecznie. Energetyka dnia na dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczymy, co dzisiaj nas czeka, na co ewentualnie mamy uważać, co do nas idzie. dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Karty pokazują, że dzisiaj w sprawach finansowych tutaj się bardzo fajnie pokazuje, bo mamy tutaj dziewiątkę monet. Dziewiątka monet tutaj jest kartą posiadania, kartą majątku, kartą bogactwa i luksusu, więc, więc zdecydowanie dzisiaj będziemy mieli pieniądze w garści. Nie będziemy ich za bardzo rozdawać, będziemy je szanowali. Tutaj mm, będzie jakiś dodatkowy zastrzyk gotówki, jakaś, jakieś staranie się o premię, czy jakaś premia dodatkowa wypłacona dzisiaj. No różnie to tutaj bywa, jakieś, jakieś dodatkowe zlecenia tutaj się pokazują. Przy cesarzowej dziewiątka monet pokazuje, że będziemy dzisiaj rozwijali, rozwijali się w kierunku właśnie namnażania pieniędzy. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę słońca. Słońce, radość, radość, szczęście, zwycięstwo. Sprawy zawodowe. W sprawach zawodowych również mamy mm, cesarzową, która tutaj pokazuje, że będziemy brali pewne sprawy w swoje ręce. Jeżeli będziemy widzieli, że niektórzy sobie w pracy nie radzą na przykład, to weźmiemy ich pod swoje skrzydła, czegoś ich nauczymy, pokierujemy. Jest to karta takiej matczynej opieki, więc fajnie tutaj też się będziemy mogli wykazać w tym kierunku, bo będzie nam się, będzie nam to potrzebne na przykład do rozwoju zawodowego. <clears throat> Jeżeli chodzi tutaj o, i dziewiątka monet przy kole fortuny również wskazują tutaj właśnie na, na dodatkowe pieniądze, tak? Dzisiaj warto sobie gdzieś jakiegoś totka puścić, zdrapkę wygrać, zdrapkę mm, puścić, a może akurat wygramy, bo tutaj karty sprzyjają. Jeżeli chodzi tutaj um, o sprawy uczuciowe, będziemy dzisiaj się dogadywali. Jeżeli jesteśmy osobami, które um, mają problemy w związku, one się zakończą. Zakończą się bardziej z inicjatywy mężczyzny, bo mamy tutaj taką męską energię asa buław. Yy, możemy dzisiaj oczekiwać jakiegoś zbliżenia, jakiejś czułości przy cesarzowej karcie płodności, tak? Yy, dzisiaj też osoby, które chcą na przykład yy, starają się o dziecko, mają ogromne szanse dzisiaj zajść w ciążę. Yy, jeżeli jesteśmy samotni, możemy dzisiaj spotkać osobę, która która, e, z którą wejdziemy w związek e, i która przerodzi się w miłość, bo słońce jest kartą miłości. Także e, bardzo fajnie dzisiaj możemy sobie spędzić czas e, z przyjaciółmi. Bardzo, bardzo fajne karty. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj tak o, o sprawy zawodowe, to jeżeli szukamy pracy, to my ją dzisiaj dostaniemy. Dzisiaj tę pracę dostaniemy. Bardziej, większe szanse mają osoby, które e, będą chciały pracować na przykład tutaj u kobiety na stanowisku, więc e, to kobiety dzisiaj będą zatrudniały. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, życzę miłego dnia. Wróżbita Denis Skłodowski.